Witajcie, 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 z tej strony Luźny Lukaszero i witam was w Marvel's Spider-Man Remastered. Zapraszam was na mojego YouTube'a, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, no i oczywiście oglądajcie. A teraz lecimy.
Tu centrala Sable. Szefowa prosi o meldunek na temat posterunków Chelsea. Punkt obserwacyjny działa. Szukamy głównego celu.
Dokonaliśmy przełomu. Teraz muszę to zniszczyć. Z pomocą własnego wynalazku.
Najsik.
Proszę Państwa, relacjonujemy na żywo porwanie burmistrza Osborna na dachu Oscorp Tower.
Chcesz, żebym błagał? Nie licz na to!
<laughs> Świat pozna prawdę, zanim pozbierają cię z chodnika. Powiedz im, co zrobiłeś!
Ja... nigdy... Ja!
Wszystko, co masz, zbudowałeś na kłamstwach! Kłamstwach!
Ukradłeś mi firmę! Pomysły! Powiedz prawdę.
Prawda. Dobrze. Prawda jest taka, że tak naprawdę byłeś cokolwiek wart, pracując dla mnie! Prawda jest taka, że nie mogłeś się pogodzić z tym, że jestem lepszy! Jesteś nikim, Otto! Zawsze będziesz zerem! Aaaa!
Niedobrze. Się szczerzy.
Oddaj surowicę. Otto. Całe życie chciałeś pomagać ludziom. Proszę.
To nie ze mną powinieneś walczyć. Ale jak sobie chcesz.
Ło, ale mi, ale mi wywalił.
Zostało mało czasu! Proszę!
Nie oddam surowicy, dopóki Osborn nie zapłaci za swoje!
Oddaj mi tę surowicę! Przecież już pogrążyłeś Osborna!
Nie! On zawsze wychodzi z opresji cało! Niech najpierw straci wszystko!
Wow.
Dość tych gierek!
Co on teraz robi?
Ruchy, ruchy.
No co to chodzi? Czy ja to mam jakoś omijać, czy co?
Umierają ludzie! Potrzebują tej surowicy!
Uleczę to miasto, kiedy Osborn upadnie!
O, wieża Avengers. <laughs>
Pozwól mi ocalić miasto, a potem zrobimy co chcesz! Dobrze wiem, czego chcę! Zejdź mi z drogi, zanim naprawdę cię skrzywdzę! Oddaj mi surowicę, a przysięgam, że Osborn stanie przed sądem. Kłamca! Jesteś jak Osborn! Nic tylko łżesz! Dość tego!
Co jest?
Co czy ty... Nie! Zawiodłem się, Parker. Wiedziałeś? Próbowałem cię ostrzec, Peter, ale nie słuchałeś! Wiedziałeś! Nie pozwolę ci wygrać! To zbyt wiele dla mnie znaczy! Ale nie więcej niż dla mnie!
Nie widzisz, ilu ludzi już zraniłeś?
Nigdy tego nie zrozumiesz! Nie cierpiałeś tak jak ja!
Dawaj go, boksuj!
Powinieneś być po mojej stronie!
I byłem! Nie mam zabawek. Wyrzutnie sieci zniszczone. Proszę, pomyśl o tym, kim byłeś!
Jego już nie ma. Nie możesz mnie ocalić.
W takim razie sam będziesz musiał to zrobić. Byłeś moim bohaterem! Tyle dla mnie znaczyłeś!
Pyk, pyk, pyk.
Dlaczego mnie do tego zmuszasz? Mieliśmy zmieniać świat!
Wyglądasz na zmęczonego, Parker.
Niezmęczony. Zraniony. Otto! Przestań!
Parker, jeśli chcesz zmienić świat, musisz być w stanie podejmować naprawdę trudne decyzje.
W pełni się z tobą zgadzam! Surowica!
Peter, traktowałem cię jak syna. Wiedziałem, że się ode mnie odwrócisz, tak jak cała reszta.
Ja odwrócę? Ubóstwiałem cię, twój umysł, sumienie, chęć niesienia pomocy, to, że się nie poddawałeś!
Bo ludzie tacy jak ty i ja mają powinność. Mamy obowiązek wykorzystywać talent, żeby służyć innym. Nawet jeśli nas nie doceniają. Musimy robić to, co najlepsze dla słabszych od nas. Bez względu na to, czy to rozumieją.
Nie mylisz się! Zawsze byłeś dla mnie wzorem! I wszystko przekreśliłeś!
Tak, oczywiście. Masz rację, Peter. Te, teraz to widzę. Interfejs neuronowy pomieszał mi w głowie. Ale naprawię to. Razem to naprawimy. Ty i ja. Jeśli mi pomożesz.
Zrobię, co w mojej mocy. Postaram się o najlepszą opiekę.
Nie! Jeżeli mnie zamkną, zabiorą mi ramiona! Będę tkwił w tym bezużytecznym ciele! Proszę, Peter. Wiesz, że nie byłem sobą. Mówiłeś, że nigdy mnie nie opuścisz. Obiecałeś. Pamiętasz? I oczywiście możesz być spokojny, że nie zdradzę twojej tajemnicy.
Zrób to, co uważasz za słuszne. Tylko to nam zostało.
Peter?
Nawet jeśli boli jak diabli.
Peter, dokąd idziesz? Peter! Peter!
Tragiczna postać.
Jeszcze się nada. Musimy zużyć całość, żeby zrobić więcej dawek.
Ile to potrwa?
Godziny. Może dzień.
A gdybyśmy kogoś teraz wyleczyli?
Nie starczyłoby dla pozostałych. Dam ci chwilę.
Wszystko będzie dobrze. Mam tu odtrutkę.
Zdejmij tę maskę. Chcę zobaczyć twarz bratanka.
Wiedziałaś?
Już od jakiegoś czasu.
Nie chciałem cię martwić.
Bałam się. Ale jestem z ciebie taka dumna. Ben też byłby dumny. Ocaliłeś tak wielu ludzi.
Nie wiem, co mam zrobić.
Wiesz, Peter,
Przerąbane. No. Pani Morales.
Trzy miesiące później.
Jak?
Hej, Mary Jane Watson, zastępca redaktora. <laughs> Dzięki.
Gratulacje! <laughs> Wiedziałem, że się uda.
A co u ciebie? Znalazłeś pracę?
A, nie, ale...
Zaraz przyjmę zamówienie.
Dziękuję.
Mhm.
A właściwie to rozważam zmianę zawodu.
Hmm?
Chyba zostanę szefem kuchni.
<laughs> Przepraszam, ale... I, i, jesteś naukowcem. I to świetnym.
Podczas ostatniego projektu stworzyłem potwora, który niemal zniszczył miasto, tak więc...
No tak. W sumie robisz obłędne curry z kurczakiem.
<laughs> To prawda, ale pierożki mi nie wychodzą.
Wyjeżdżasz?
A, moje nowe mieszkanie jeszcze nie jest gotowe, więc przez tydzień będę pomieszkiwał u Milesa.
Ach. Albo mógłbyś też mieszkać u mnie. No chyba, że nie chcesz.
Nie, to, to, to znaczy, to znaczy tak, to, to znaczy nie, że nie chcę, w sensie, że chcę, a, ale... O ile ty chcesz.
Zawsze tego chciałam, Pete.
Ja też.
Ładne zakończenie.
Nie jestem jakimś ekspertem, ale sęk w tym, jak ją zaprosisz.
Eee, za bardzo się stresuję.
<laughs>
To gdzie chcesz to postawić?
E, może być tutaj.
Dobra.
Słuchaj, Pete.
No?
E, chciałem pogadać o czymś, czego nie mogę powiedzieć mamie.
Co jest?
No... E, dzieje się coś dziwnego. Z moim ciałem.
A. O. E, no wiesz, jesteś w takim wieku, że, że twoje ciało zaczyna się zmieniać, więc e, mogłeś zauważyć, że w pewnych miejscach na przykład...
Nie, nie to. E, e, wiesz co, chyba lepiej będzie, jeśli... Jeśli ci pokażę.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Trochę dziwne, nie?
Czy ja wiem?
Spoko. Okej. Co tam, Osborn, kombinujesz?
Byliśmy tak blisko. Będę szukał dalej. Znajdę to lekarstwo.
Czyli Harry sobie w domu
Na pewno.
siedzi.
Kocham cię, synu.
Pięknie. Gratulacje! Kostium antyok. <laughs> Wow.
No dobra, parę kostiumów trzeba będzie odblokować. Zrobi się to. Mhm, jeszcze sobie tylko pyk. Najlepszy Spider-Man. A to co? Widzimy się jeszcze w D L C, bo jeszcze są do zrobienia. Zrobię wszystkie interakcje, które trzeba zrobić. Już nie będę was zamęczał, po prostu to wszystko zniknie, zanim zacznę D L C. Więc może trochę to potrwać. No i co? Widzimy się w D L C-kach. Eee, zaczniemy z Spider-Mana Moralesa. Tak, wiem, nie wyrobię się na premierę Spider-Mana dwa, nawet się nie spodziewałem, że to tak szybko wyjdzie na komputer, więc i tak będzie u mnie cała trylogia. Więc to co? Widzimy się w następnych produkcjach, w następnych odcinkach
Yuri, wróciłaś. Co z twoją mamą?
Świetnie. Na tyle dobrze, żeby znów narzekać na brak wnuków.
To co, wybierzesz się na te wakacje?
i streamach.
Odbiło ci? Nie mam na to czasu. Apokalipsę odwołano, co oznacza, że w mieście jest co sprzątać. Uciekinierzy z Rikers, demony. Słyszałam też, że ludzie Fiska planują wrócić do gry.
To chyba poważna robota, ale damy radę.
Nie ty. Tak trudnemu zadaniu podoła tylko Spider-Cop.
<laughs>
Sama to powiedziałaś! I nawet takim głosem!
Okej.
Skończ, zanim będzie niezręcznie.
Lubisz mnie! Naprawdę mnie lubisz!
No i jest niezręcznie. Ruszajmy, mamy robotę.
Nie mogę się doczekać.
Okej.
Spider-Cop obserwuje miasto.
<laughs>
Spokojne, ale wrzące tuż pod łagodną powierzchnią.
Ach, a co ja zrobiłam?
No dobra, to ja kończę ten odcinek i naprawdę widzimy się w następnych produkcjach i D L C-kach. Trzymajcie się. Hej, hej.
Trans